W tym materiale filmowym pokażę, jak w łatwy sposób zapisać się na zajęcia organizowane przez Serockie Inwestycje Samorządowe poprzez portal Strefa Zajęć. Korzystając z dowolnej przeglądarki internetowej, wpisz adres w w w kropka sis kropka serock kropka p l. Na środku znajdziesz zielony kafelek Zapisz się na zajęcia. Kliknij go. Następnie kliknij w duży napis Strefa zajęć. Przed sobą widzisz wszystkie zajęcia, na które możesz zapisać siebie lub swoje dziecko. W tym celu musisz założyć konto. Jeśli jesteś już użytkownikiem tego portalu i posiadasz konto, wystarczy, że wpiszesz swój login oraz hasło. Możesz też zalogować się przez portal Facebook. Jeżeli jeszcze nie posiadasz konta i chcesz zarejestrować się, to po prawej stronie znajdują się pola do wypełnienia: imię, nazwisko, e-mail i hasło. Nie zapomnij zaznaczyć oświadczeń i zgód. Następnie kliknij Zarejestruj się. Dokonałeś prawidłowej rejestracji. W celu dopełnienia aktywacji konta na Twoją pocztę dodatkowo został wysłany e-mail aktywacyjny. Teraz przed sobą widzisz swój profil. Możesz zapisać siebie lub swoje dziecko na nasze zajęcia, podając imię i nazwisko, rok i miesiąc urodzenia oraz dane teleadresowe. Wystarczy, że klikniesz Nowy profil dziecka. Po stworzeniu pełnego profilu czas na zapisanie się na zajęcia. Na swoim profilu kliknij w główne logo Strefa Zajęć. W okienku wpisz swoją lokalizację. W tym przypadku będzie to Serock i kliknij Szukaj. Po lewej stronie znajdują się filtry. W zakładce Organizator wybierz Serockie Inwestycje Samorządowe. Teraz wybierz zajęcia, na które chciałbyś zapisać siebie lub swoje dziecko. W tym wypadku będą to zajęcia z boksu. Kliknij Zapisz się i wybierz uczestnika zajęć, którego chcesz zapisać. Musisz wybrać odpowiedni szablon opłat. Jeśli posiadasz kartę dużej rodziny, przysługuje Ci pięćdziesiąt procent zniżki. K D R należy okazać pracownikowi Serockich Inwestycji przed pierwszymi zajęciami. Wybierz odpowiednią grupę. Nie zapomnij zaznaczyć oświadczeń i zgód. Kliknij Zapisz.
Twoje zgłoszenie zostało do nas wysłane. Kliknij Przejdź do mojego profilu. Na swoim profilu możesz śledzić status swojego zgłoszenia. O akceptacji poinformujemy Cię drogą mailową. Żeby zostać zaakceptowany przez administratora na zajęcia, należy niezwłocznie dostarczyć deklarację uczestnictwa do siedziby S I S znajdującej się na ulicy Pułtuskiej czterdzieści siedem lub wysłać skan wypełnionej deklaracji na adres biuro małpa sis kropka serock kropka p l. Deklarację można pobrać ze strony w w w kropka sis kropka serock kropka p l w zielonym kafelku Zapisz się na zajęcia. Serdecznie zapraszamy na zajęcia.